Jedynie sensowny wybór kosztuje. Jedynie sensowny wybór kosztuje. To wybór prawdziwego życia. To wybór prawdziwego życia. Arcybiskup Fulton Sheen w publikacji Maryja, pierwsza miłość świata napisze takie słowa. Przed stworzeniem człowieka Bóg stworzył ogród rozkoszy. On wie, jak sprawić, żeby ogród był piękny. W tym raju stworzenia obchodzone były pierwsze zaślubiny mężczyzny i kobiety. Jednak człowiek nie tylko utracił szczęście, ale zranił własny umysł i własną wolę. Wówczas Bóg zaplanował na nowo stworzenie, czy też odkupienie człowieka. Jednak przedtem musiał stworzyć inny ogród. Ten nowy miał powstać nie z ziemi, lecz z ciała. Miał być ogrodem, w którym nie będą rosnąć żadne chwasty buntu, dławiące wzrost kwiatów łaski. Ogrodem, z którego miały wypływać cztery rzeki odkupienia na cztery krańce ziemi. Ogrodem tak czystym, że niebieski Ojciec nie rumieniłby się, wysyłając do niego swego własnego Syna. I tym przybranym w ciało rajem, który miał uprawiać nowy Adam, była nasza Najświętsza Matka. Jak Eden był rajem stworzenia, tak Maryja jest rajem wcielenia i w niej jako ogrodzie były obchodzone zaślubiny Boga z człowiekiem. Nieskalana ziemia, niepokalana ziemia, Maryja w jej łonie, w jej ciele zaślubia się Bóg z nami. Poczyna się ziarno, poczyna się Syn Boży. Wypełnia się słowo, jakie usłyszeliśmy z ust Jeremiasza. Bóg da nowe przymierze, którego już nikt nie złamie, ponieważ pierwsze przymierze okazało się być za słabe, a właściwie człowiek wydawał się być za słaby, bo otrzymał te dziesięć przykazań, to teraz Bóg z nieba na ziemię przyjdzie, stając się ciałem i da siebie jako jedyną siłę do tego, aby człowiek był wierny Bogu. Maryja miała wybór na tę propozycję. Ten nieskalany ogród miał wybór. Ale Maryja wiedziała, że mówiąc tak, mówiąc fiat, przyjmując niebiańskie ziarno do swojego łona, stanie się pośredniczką ocalenia świata.
Że od niej tak naprawdę zależy ocalenie świata, pojednanie świata z Bogiem, pojednanie ciebie i mnie z Bogiem. Ziarno rzucone w ziemię serca Maryi to Jezus Chrystus, nowe przymierze. To ziarno również miało wybór. Syn Boży miał wybór. Wcale nie musiał, nie był zmuszony przez Ojca przyjść z nieba na ziemię, a to już dla Niego było potężnym trudem, bo niebiańskie życie, nieopisane szczęście niebiańskie i zejście z takiego stanu na ziemię, pełną grzechu, to było dla Niego cierpienie, to był dla Niego trud. Wybór miała Miriam i ten wybór kosztował ją, bo współcierpiała ze swoim synem. I wybór miał Chrystus z własnej woli, z miłości do Boga Ojca, ale też z miłości do każdego z nas przyszedł z nieba na ziemię. My widzimy już to ziarno dojrzałe, ono dojrzało. W misji, w podjęciu powołania. Jezus silny, Jezus pełen miłości, Jezus uzdrawiający, psychicznie, fizycznie, duchowo, Jezus dźwigający człowieka, Jezus rozgrzeszający, Jezus rozwiązujący problemy, głoszący Królestwo Niebieskie. Cały tłum ludzi idzie za Nim. Tak są zapamiętani w Nim, że wiemy to z Ewangelii, zapominają o jedzeniu, o, o piciu, o Bożym świecie. Tak karmi ich sensem, tak karmi ich miłością, nadaje sens ich życiu. Ale w drugim czytaniu autor listu do Hebrajczyków odkrywa, odsłania intymność, ukryte życie Jezusa, jak ukryło się ziarno w ziemi. Czytamy takie oto słowa. Syn Boży, Syn Człowieczy, podczas swojego doczesnego życia, ziemskie życie, ziarno się poczęło w Maryi, ziarno się urodziło z Maryi, ziarno wykiełkowało, dojrzało do misji, do powołania, wszak podejmuje swoje ziemskie powołanie, niebiańskie powołanie, Syn Boży, gdy ma trzydzieści lat, z głośnym wołaniem i płaczem za dni ciała swego zanosił prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci. I został wysłuchany dzięki swej uległości. Za dni ciała swego. No widzimy w Ewangelii Jezusa w Ogrójcu, który jest w skrajnym bólu psychicznym, w skrajnym cierpieniu, w skrajnym lęku, boi się śmierci, boi się tej męki, ale też jak nauczają nas mądrzy duchowo ojcowie, też ojciec Maksymilian Kolbe czy mistycy, Pan już wtedy w Ogrójcu doświadcza tej trwogi, stanu duszy, w jaki wchodzi każdy człowiek, popełniając grzech ciężki, zrywając więź z Bogiem, a nawet sobie tego nie uświadamia, nie odczuwa tego. On już tej trwogi, tej śmierci, tego oddalenia od Boga doświadcza. Już w Ogrójcu składa ofiarę i pokutuje za każdy grzech. Jednak to jeden raz. Tutaj z kolei słyszymy, a jest to słowo z Ducha Świętego, że za dni ciała swego, za dni ciała swego podczas doczesnego życia. Kiedy zatem Jezus z głośnym wołaniem i płaczem wołał do Boga Ojca, aby go wybawił od śmierci, gdy nikt nie widział, jak ziarno w ziemi ukryte. O świcie, wiemy, że wychodził o świcie, modlił się, jednoczył się z Ojcem, przygotowywał się do danego dnia misji, posługi, pracy, wypełniania powołania. Wszyscy śpią, On się modli. Tam z głośnym wołaniem i płaczem zanosi prośby do Ojca, aby go wybawił od śmierci. Jego misja Mesjasza kosztowała. Jego męka nie zaczęła się w Ogrójcu i potem już poprzez biczowanie, sąd, aż śmierć na krzyżu. Kiedy to ziarno daje się zmiażdżyć, pęka, aby wydać plon obfity zbawienia ciebie i mnie i każdego człowieka. A potem zmartwychwstaje i to jest największa obfitość, życie wieczne. Jego życie kosztowało. My też wiemy, że Jezus po skończonym dniu misji, po skończonych dniach swojej misji, a trwało to trzy lata, również wychodzi na miejsce pustynne, ukryte i tam się modli, całe noce spędza na modlitwie. I tam z głośnym wołaniem i płaczem za dni ziemskich swoich zanosi prośby, aby go wybawił od śmierci Ojciec. To znaczy, że jego życie kosztowało, że podjęcie powołania, wierność temu powołaniu go kosztowało, zadawało mu śmierć. On był przeczysty, on jest przeczysty, nieskalany. On przyszedł z nieba na ziemię, on wiedział, co to jest niebo. On doświadczył nieba, a wszedł w ciernie grzechu ziemskiego. On, który kochał i kocha miłością bezinteresowną, przeczystą, cierpiał, jak widział ludzi udręczonych, udręczonych przez demony, przez swoje grzechy, zniewolenia. On przenikał serca człowieka. To tak jakbym dostał taką łaskę kochania jak Jezus i każdego z was kochał, chociaż was jest wielu, i patrzył na każdego z was jak na jedynaka. No nie umiem tak jak Jezus, jak Bóg. Jak patrzę tutaj na panią z dzieckiem na kolanach, która pięknie czytała czytanie, to już nie patrzę tam na pana z tyłu. A Jezus na każdego patrzy jak na jedynaka, bo jest Bogiem, każdego kocha w sposób aż trudno sobie wyobrazić, skoro za każdego umiera na krzyżu.
I cierpi z powodu tego, że ten człowiek cierpi, że jest udręczony, że ma problemy, ale też cierpi, bo widzi grzechy, widzi przewrotność. To była dla niego śmierć codzienna. Dlatego on musiał przed rozpoczęciem dnia wyjść na modlitwę, napełnić się Bogiem, a już na pewno musiał odreagować i połączyć się z Ojcem Niebieskim, chociaż był przez całą misję zjednoczony cały dzień, po skończonym dniu, z głośnym wołaniem i płaczem. Zatem nie wstydź się, mężczyzno, i nie wstydź się, kobieto, nie wstydź się, ojcze, matko, mężu, żono, płakać za dni ciała swego, zanosić modlitwy do Boga, jednoczyć się z Chrystusem, bo życie odpowiedzialne kosztuje. To wybór życia. To wybór obumierania. Obumierania? Przecież Bóg jest źródłem życia i każdy chce żyć, tak. Bo wybór życia to wybór życia świętego, życia w zjednoczeniu z Chrystusem, a wybór śmierci to wybór życia grzesznego. Takie grzeszne życie jest łatwe. Mam problemy, mam trudności, mogę się rozwieść, mogę mieć kolejnego męża, kolejną żonę. Po co mam się trudzić, po co mam szukać pomocy, po co mam się modlić, po co mam się zmagać, po co mam umierać z powodu słabości mojego męża, po co mam umierać z powodu słabości mojej żony? Przecież tam gdzieś istnieje Superman, Super Adam, który spełni moje wszystkie głody, tylko muszę dobrze poszukać. A muszę się wycofać z tego błędu życiowego, jakim jest moje małżeństwo. Po co obumierać, umierać? Jezus wskazuje nam, że to jest wybór życia. Podjęcie powołania na ziemi odpowiedzialne. Podjęcie powołania na ziemi i wierność temu. Jest napisane, że nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Czyżby Jezus był nieposłuszny? Przecież jest nieskalanym Synem Boga i Bogiem samym. Wydoskonalił się w posłuszeństwie, wydoskonalił się w wierności. A taką szkołą wierności było cierpienie. Zatem szkołą wierności w małżeństwie, wierności w powołaniu są trudy, są problemy. Bo w trudach i w problemach wychodzi cała prawda o nas. Czy uciekamy, umywamy ręce, rozwodzimy się, wychodzimy do pracy, udajemy, że nie ma problemu, uciekamy od rozmowy. W cierpieniu możesz dać nogę z powołania, przestać być posłuszny powołaniu, posłuszny przysiędze małżeńskiej, posłuszny też temu zobowiązaniu w sakramencie małżeństwa, że przyjmiesz potomstwo, jakim obdarzy cię Pan Bóg. Możesz przestać być posłuszny temu zobowiązaniu, gdy przynosisz swoje dziecko do chrztu i łączysz je z Chrystusem jako jedynym kapitałem, jedyną miłością, która daje siłę do obumierania, do trudu, do niesienia w ogóle krzyża, że wychowasz wierze katolickiej i się wyrzekasz demona.
Wydoskonalenie się w posłuszeństwie. Pan używa tego obrazu, dając nam wybór, bo nas nie zmusza. Jego nikt nie zmuszał do takiego życia. On chciał, zbawił nas, otworzył nam na oścież niebo, zmartwychwstał, dał nam siebie. I to jest to, wejdę w głąb waszego jestestwa u Jeremiasza. Wszechmocny Bóg, nieskończony Bóg, sama miłość, samo życie wchodzi w głębie twojego jestestwa, do ziemi twojego serca, czasem bardzo pooranej historią życia, konsekwencjami grzechu, aby tą ziemię użyźnić, aby tą ziemię uzdrowić, aby tą ziemię napełnić sobą, aby ta ziemia miała siłę jak On być wierna Bogu Ojcu i wierna powołaniu. To jest ten wybór, który kosztuje, ale możesz wybrać inne życie, jesteś wolny. Tylko wybór życia poza Chrystusem to wybór prędzej czy później potępienia, bo zawsze wylądujesz w grzechu, w zniewoleniu, we frustracji i zostaniesz, patrząc obrazem z dzisiejszej Ewangelii, jak to ziarno samotne, zgorzkniałe. Odwrócisz się od innych i inni odwrócą się od ciebie, bo ty będziesz nie do życia, a inni tego prędzej czy później nie zniosą. Ten obraz ziarna wrzuconego w ziemię to oczywiście obraz Chrystusa, który przychodzi z nieba na ziemię, który obumiera, pęka, pęka mu serce i wydaje plon wieczności. To jest ten obraz, który jest wezwaniem do wierności powołaniu. To jest obraz, który jest wezwaniem do ponoszenia ofiary, do podjęcia decyzji o obumieraniu, jak to ziarno w życiu, żeby wydać plon miłości. A na czym konkretnie ma polegać to obumieranie? No bo wierność powołaniu to zapieranie się własnego egoizmu, to zapieranie się własnych przyzwyczajeń, to uwzględnianie drugiego człowieka, czynienie przestrzeni w życiu dla niego, wsłuchiwanie się w niego. Takim wyborem obumierania nierzadko dla mężczyzny, dla męża będzie jego żona, jej emocje i to, że on ją musi winien wysłuchać. To jest wybór. Słuchać żony, która mówi, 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 realizuje te emocje swoje, tak interpretuje świat inaczej niż mąż, niż mężczyzna i wziąć to na klatę, przyjąć to ziarno, przyjąć to obumieranie. To jest wybór. To jest walka z pokusami. Walka z pokusami. Bóg daje łaskę, daje siebie jako siłę, ale po naszej stronie jest wybór. Czy ja Ciebie przyjmuję i czy ja z Tobą chcę razem walczyć o to, żeby nie zostać w potępieniu, w samotności, z dala od Ciebie na wieki. To osamotnione ziarno w ziemi na wieki to też obraz takiego potępienia, samotności, braku Boga, frustracji, wyrzutów sumienia, że przegrało się istnienie. Tak jak Jezus stał się tym ziarnem, które weszło w ziemię, na tę ziemię i podjął ten wybór, aby ciebie i mnie ocalić, wybór umierania, życie go kosztowało, tak też i my mamy dokonać tego wyboru.
Przychodzę na świat, poczynam się pod sercem matki, jestem ziarnem rzuconym w ziemię, rodzę się i potem cały czas jestem w ziemi. A czego potrzebuje ziarno, żeby mieć siłę do obumierania, do przynoszenia owocu, do służby, do wypełniania powołania? Patrząc dosłownie tym obrazem. Potrzebuje wilgotności wody, a kto powie, ja jestem wodą życia, ze mnie płyną zdroje życia. I potrzebuje temperatury odpowiedniej, ciepła, a kto powie, słońca, ja jestem światłością świata. Kto jest słońcem? Jest Chrystus. Chrystus. My sami z siebie nie mamy takiego potencjału. Bliżej nam do nieobumierania. Dlatego potrzebujemy słońca Chrystusa, wody Jego ducha, aby obumierać, kiełkować, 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 wydać plon i kiedyś cię zobaczę. Gdy przetnę wszystkie, przejdę przez wszystkie warstwy ziemi, jak to ziarno, które kiełkuje, źdźbło, pęka, tak, przecina warstwę ziemi, my kiedyś zobaczymy Jezusa twarzą w twarz. Tak jak dziś ci Grecy, a tak naprawdę Żydzi greckojęzyczni z diaspory, w kulturze greckiej wychowani, spoza Palestyny, którzy przychodzą na Paschę. Chcemy zobaczyć Jezusa. Chcesz zobaczyć Jezusa? No to miej tą perspektywę życia wiecznego, że w tej ziemi, poprzez tę ziemię idziesz do nieba. Ale droga do nieba to jest twoje powołanie. A na drodze powołania jest obumieranie. Jest walka, jest trud. Jest trud. Możesz nie podejmować tego trudu. Wtedy zostaniesz w tej ziemi sfrustrowany. Jest trud. Ale oprócz trudu, oprócz obumierania, który jest oczywisty, bo stał się udziałem i Maryi, i Jezusa, a oni są dla nas wzorami, jest też słodycz Jego obecności. To jest słońce, to jest ciepło, to jest woda, to jest sycenie naszych pragnień, pragnienia bycia kochanym i kochania. To, to nie jest tylko czarne jak ziemia. To jest też słodkie, to jest nadające sens życiu. To jest nadające spełnienie życiu. No bo człowiek się spełnia w powołaniu, gdy je wypełnia. A w powołaniu jest trud. Jest wpisana ta rzeczywistość obumierania. I sam Chrystus staje się ziarnem, wchodzi w ciebie, abyś ty miał gotowość, siłę, siłą Jego miłości na takie życie jak On. Ale nieustannie ma ci towarzyszyć ta myśl, która towarzyszyła tym w cudzysłowie Grekom. Chcę zobaczyć Jezusa. Chcesz zobaczyć Jezusa? Nie schodź z drogi powołania. Podejmij ten trud. Nie jesteś sam, jesteś z Jezusem, jesteś z Maryją. Amen.